Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry. Podcast Biała Gwiazda pod Lupą. Już w sobotę Wisła Kraków zaczyna rundę rewanżową. Zaczynamy 18. serię gier. Trzeba wziąć rewanż na drużynie ŁKS-u, bo wiem, że w Łodzi przegraliśmy 1-3. Dzisiaj jest z nami ekspert od właśnie drużyny z Łodzi, czyli Adam Kowalewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Adamie, zapytam Cię, czy 26 punktów po 17 kolejkach to dla ŁKS-u jest dobry wynik? Czy to jest średni wynik, czy to jest słaby wynik?
Znaczy wiesz co, generalnie mocno się nad tym zastanawiałem, bo wiadomo, że ŁKS jest drużyną, która jest w grupie tych zespołów, która w dłuższej bądź w krótszej perspektywie, ale jednak celuje w ekstraklasę. Nie, jakby już tak odkładając obecny zespół, to wiadomo, że jak popatrzymy na ŁKS w pierwszej lidze, no to zawsze będzie, no domyślnie myślimy o ŁKS-ie w ekstraklasie, więc wiadomo, że najlepiej byłoby być na miejscu Termaliki albo Miedzi Legnica, ale realnie patrząc na skalę zmian, która zaszła w ŁKS-ie, no to pewnie jakoś nie było takiego nastawienia na wiele lepszy wynik, w sensie no patrząc przed sezonem, no to można było zakładać te 26 punktów po 17 kolejkach. Na pewno jednak trzeba popatrzeć na to, że te ostatnie wyniki nie są satysfakcjonujące, jeśli chodzi o ŁKS, bo no wiesz, mecz z Wisłą Kraków był rozgrywany w połowie września i wtedy w ogóle ŁKS strzelił swojego ostatniego gola na własnym stadionie. Od tego momentu 4 mecze i bez bramki na własnym stadionie, do tego 3 ostatnie mecze bez zwycięstwa, a też musimy popatrzeć na to, że nie byli to rywale jakoś szczególnie z wysokiej półki, bo jednak ŁKS nie wygrał ani ze Stalą Stalowa Wola, ani z Polonią Warszawa, ani ze Zniczem Pruszków. Wiadomo, to wszystko są zespoły, które mają jakichś tam zawodników i generalnie są całkiem niezłe, no ale mimo wszystko dopiero teraz w sumie przed ŁKS-em będą te najważniejsze spotkania w tym roku jeszcze, jak właśnie z Wisłą, Arką Gdynia czy Legią Warszawa w Pucharze Polski. Więc to jest martwiące, że te złe wyniki wcale nie były na tle jakichś mega zespołów i mówię, dopiero teraz będzie w sumie jeszcze trudniej. No a tak jak mówię, jak popatrzymy na te 2,5 miesiąca temu, no to wydaje mi się, że teraz można powiedzieć, że obydwa zespoły zamieniły się swoimi rolami, bo jednak do tamtego meczu mimo wszystko ŁKS podchodził w roli faworyta po 4 zwycięstwach. Teraz jednak w ŁKS-ie ta atmosfera jest nieco gorsza, ale mimo wszystko myślę, że i tak no, w tym spotkaniu pewnie faworytem jest Wisła, ale jednak ŁKS ma swoje argumenty co do tego, żeby w tym meczu powalczyć. Przede wszystkim ŁKS pewnie skupi się na tych kontratakach, bo w sumie tak wygrał pierwsze spotkanie, że jednak Wisła w sumie dominowała całe spotkanie, ale ŁKS właśnie dzięki tym kontratakom wygrał to spotkanie i to może być główny atut ŁKS-u, ale na pewno te nastroje na przestrzeni dwóch ostatnich miesięcy względem ostatniego meczu z Wisłą się zdecydowanie pogorszyły. Realnie jeszcze patrząc co do tego wyniku, to myślę, że ŁKS w tym sezonie może celować w baraże. Na pewno przydałyby się wzmocnienia w zimowym oknie transferowym, bo generalnie jakbyś popatrzył, no pewnie na Flashscore, czy gdziekolwiek jak będziesz patrzył na skład ŁKS-u w sobotę, Tu będziesz miał ławkę rezerwowych, ale jeśli tam nie będzie jakiegoś piłkarza z podstawowego składu, to nie patrz na tę ławkę rezerwowych. Naprawdę jakbyśmy wsadzili tam przypadkowych gości, nie wiem, z Twittera czy kogokolwiek, to byłaby taka sama waga ławki rezerwowych, więc generalnie to wydaje mi się, że to jest największa zasłona dymna, jeśli chodzi o ŁKS czy ławkę rezerwowych, bo ona realnie nie istnieje i to jest główny problem, że ŁKS tak naprawdę całą rundę gra tymi 11 zawodnikami bez większego pola manewru, ale gdy w zimę przyjdą jakieś wzmocnienia trzech nowych, czterech dobrych zawodników, to uważam, że ŁKS na wiosnę może powalczyć o pierwszą szóstkę, bo jednak ta skala zmian w klubie była na tyle duża w lecie, że myślę, że domyślnie ŁKS tak o bezpośredni awans będzie walczył dopiero za rok. W tym roku celem są baraże i wydaje mi się, że jeśli będą te wzmocnienia, no to ŁKS o te baraże powalczy.
Dość mocno odjechała Termalica. Miedź troszeczkę mniej odjechała i Wiśle ŁKS-owi, bo mamy po tyle samo punktów. Natomiast patrząc na bilans ŁKS-u, to jest 7 zwycięstw, 5 remisów, 5 porażek, 26 punktów, tak jak już wspomnieliśmy. No i teraz przechodzimy płynnie do trenera, jakim jest Jakub Dziółka. Co ty sądzisz na temat tego szkoleniowca, bo to jest człowiek, który objął ŁKS dopiero na początku tego sezonu. Rozegrał powiedzmy tą jedną rundę, patrząc na tą rundę taką od pierwszej kolejki do 17, nie liczymy tych spotkań, które będą jeszcze w tym roku.
Mhm.
No i jak kibic ŁKS-u, jak osoba zajmująca się tym klubem ocenia pracę tego szkoleniowca, bo mówisz, że celem są baraże, natomiast na pewno pierwsze wnioski i analizy już poczyniłeś.
Tak, no na pewno opinie wobec tego trenera są generalnie różne, jeśli chodzi o tego trenera, bo chociaż no też zależy, jak na to popatrzymy, bo po poszczególnych meczach, na przykład po ostatnim, no połowa komentarzy powiedzmy na Twitterze, czy jakiś tam procent duży mimo wszystko to byłoby, żeby zwolnić tego trenera, ale no wiesz, to są też takie reakcje na gorąco, więc trudno tak oceniać, tym bardziej gol stracony w ostatniej minucie to generalnie boli, no ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o trenerów dostępnych na rynku, to była jedna z lepszych opcji wybranych w letnim oknie transferowym, bo też dodajmy, że ŁKS chciał zrobić jakby taką rewolucję pod tym kątem, że po prostu chciał sprowadzić trenera, który będzie oferował tę intensywną grę w pressingu i tak dalej, a z dostępnych opcji nie było wiele na rynku.
Tak jest.
Sam uważam, że pomijając Dawida Szulczka, który odrzucił ŁKS, no to jakoś wiele lepszych opcji nie było na rynku transferowym. No i na pewno ten początek był trudny. W tym sezonie 4 mecze bez zwycięstwa, tylko jeden punkt. Potem przyszła ta lepsza seria, teraz znowu nieco gorzej prezentuje się ŁKS, natomiast całościowo myślę, że ten projekt z tym trenerem zmierza w dobrym kierunku, bo też musimy patrzeć na to, że tak z poważniejszych prac trenerskich to jest w sumie pierwsza taka poważna, bo oczywiście Jakub Dziółka trenował w Skrze Częstochowa, ale jednak to były zupełnie inne realia. W sumie sam pobyt Skry w pierwszej lidze był swego rodzaju zaskoczeniem i to nie był generalnie klub przygotowany do gry w pierwszej lidze. No a z takich klubów poważnych, no to ŁKS jako, jeśli mówimy o pierwszej, no o pracy w roli pierwszego trenera, no to ŁKS jest pierwszą taką w karierze.
Jakuba Dziółki i generalnie oceniam to naprawdę pozytywnie, bo no mówię, trzeba popatrzeć na to, że w ŁKS-ie było tyle zmian. Oczywiście w ostatnim czasie też Jakub Dziółka mógł podejmować lepsze decyzje, chociażby też można doczepiać go za to, że nie stawia na jakąś dużą liczbę młodzieżowców, bo są chociażby Antoni Młynarczyk czy Aleksander Bobek, bo też ŁKS w Pro Junior System w drugiej lidze jest już na drugim miejscu, tylko Stal Rzeszów, która no wiadomo, że pod tym względem jest fenomenem, ale poza tym ŁKS radzi sobie dobrze, tyle że jak popatrzymy, to i Bobek, i Młynarczyk byli już odkryci przez poprzednich trenerów.
Tak.
Z nowych piłkarzy, no to żadnego nowego piłkarza młodego Jakub Dziółka nie odkrył dla ŁKS-u. Do tego też pewnie kojarzysz Pirulo, on trafił chociażby z Wisłą Kraków, pamiętam w tym meczu 2 lata temu też na wyjeździe, no to na przykład jego sytuacja jest o wiele gorsza, bo nie radzi sobie po kontuzjach, został przesunięty na środek pola, tam ewidentnie sobie nie radzi, był kiedyś skrzydłowym, teraz gra w środku i nie radzi sobie na tej pozycji bez asyst w tym sezonie ligowym, a mimo wszystko trener Jakub Dziółka usilnie trzyma tego zawodnika, więc to też jest generalnie taki problem, mam wrażenie, z tym trenerem, że też on dosyć mocno trzyma się tych założeń i o ile to na przykład w pewnych momentach przynosiło naprawdę dobre efekty, jak z Wisłą Kraków, bo wtedy te kontrataki faktycznie działały, ten pressing, natomiast w meczach, gdzie ŁKS musiał bardziej zaryzykować, grając w ataku pozycyjnym, wtedy właśnie wyszło to, że ŁKS nie potrafił do końca tych ataków pozycyjnych przeprowadzić, więc no tutaj podobnie w sumie jak z byłym trenerem ŁKS-u i Wisły, czyli Kazimierza Moskala, że jeśli chodzi o Kazimierza Moskala, no to on miał problemy, dobrze sobie radził u siebie, miał problemy z grą na wyjazdach, bo wtedy ŁKS nie mógł grać w ataku pozycyjnym, teraz ŁKS lepiej sobie radzi na wyjazdach, bo może opierać grę na kontratakach, ale gorzej wygląda u siebie, gdy musi zdominować tego rywala, gdy ma więcej posiadania piłki, więc to na pewno pewna jednowymiarowość w wypadku tego trenera to jest problem.
Tak jest. Tak. Tak.
No mówię, trzymanie takiego Pirulo, który radzi sobie nie do końca dobrze, czy może takie nie do końca jednak odpowiednie wprowadzanie młodzieży, bo faktycznie ŁKS jest jednym z dwóch chyba klubów w Polsce, który ma drugoligowe rezerwy obok Zagłębia Lubin, do tego ma też trzeci zespół na poziomie czwartej ligi, a faktycznie nie dziwię się kibicom, którzy, no właśnie, chociażby ostatnio wypadł nominalny prawy obrońca, musiał i za niego grał prawo skrzydłowy, a to też jest dziwne, bo skoro, wiesz, mamy drugi zespół, trzeci, masę młodych zawodników, wszystkie roczniki, a nie jest ŁKS w stanie znaleźć chociażby wypromować jednego prawego obrońcy, który mógłby wejść na to spotkanie, to to na pewno jest dziwne i na pewno no, są zarzuty co do trenera Jakuba Dziółki, też może zarządzanie meczem, zmiany i tak dalej, ale mimo wszystko też patrząc na to, że to jest jego pierwsza tak poważna praca, to widzę generalnie dobre aspekty tego kierunku i na pewno ŁKS na przestrzeni tych kilkunastu spotkań jest tym zespołem intensywnym, który atakuje w tym pressingu i gdy ŁKS ma te siły, to faktycznie ten pressing wygląda bardzo dobrze, gorzej mówię, wygląda to w drugiej połowie, gdzie faktycznie ci zmiennicy nie dają rady, a piłkarze, którzy grają od pierwszej połowy, od początku spotkania są bardziej zmęczeni, ale mówię, generalnie oceniam pozytywnie pracę tego trenera, bo też wydaje mi się jednak, że taka poważna weryfikacja przyjdzie dopiero na wiosnę bądź już w kolejnym sezonie, gdy otrzyma porządne wzmocnienia ten trener.
Tak.
Oczywiście było parę dobrych transferów, ale też sporo nietrafionych w letnim oknie transferowym, więc uważam, że przede wszystkim ŁKS czy kibice ŁKS-u przy ocenie tego trenera powinni się skupić na tym, czy on na pewno dostał wszystkie narzędzia do tego, żeby wprowadzić ten zespół do baraży czy do ekstraklasy i to jest słowo klucz. Też co ciekawe, według tamtego, co słyszałem, ŁKS nie wiem, czy postawił ultimatum, ale powiem tak, najlepiej by było, gdyby dla Jakuba Dziółki, żeby ŁKS dobrze zakończył ten rok, bo jeśli nadal będzie na takiej fali no, negatywnej, jak z ostatnich spotkań, to niewykluczone, że może dojść do zmiany trenera, aczkolwiek mówię, przy tym ŁKS powinien się zastanowić, czy faktycznie dał dobre narzędzia temu trenerowi, a jak na to, co ma Jakub Dziółka i jak na te okoliczności łagodzące, czyli to, że ma nikłe doświadczenie, jak na to, do jakich zmian doszło w ŁKS-ie, to wydaje mi się, że radzi sobie naprawdę nieźle i generalnie na pewno udało mu się wprowadzić tę filozofię, więc to jest jakiś plus, że przynajmniej wiemy, jak gra ŁKS, też widać, że piłkarze wiedzą, co mają robić, a to wcale nie jest tak oczywiste, bo pewnie znaleźlibyśmy kilka klubów w pierwszej lidze, no nie wiem, GKS Tychy czy cokolwiek, gdzie nie widać do końca wizji trenera. W przypadku ŁKS-u na pewno ta wizja się wyklarowała i myślę, że no właśnie z kolejnymi oknami transferowymi widzę rozwój tego projektu, jak na pierwszą rundę to jest to całkiem okej, wydaje mi się, wyniki uzyskiwane przez ŁKS pod wodzą tego trenera.
Tam już Kazimierz Moskal się grzeje w blokach startowych, już zaciera ręce. Oczywiście żartuję, nie życzę tego, żeby został zwolniony trener ŁKS-u, ale to tak troszeczkę taki...
Myślałem, że powiesz, że nie życzysz tego Moskalowi, żeby został potem zwolniony z ŁKS-u.
A po awansie do Ekstraklasy, tak? Już to rozumiem.
Tak.
No a to takie koło jest, nie? Takie błędne, że awans z ŁKS-em, zwolnienie, spadek, zatrudnienie innego trenera, trener sobie nie radzi, przychodzi Kazimierz Moskal, znowu robi awans, znowu go zwalniają i tak dalej, i tak dalej. Przechodząc do linii defensywnej z ostatniego spotkania ze Zniczem Pruszków, to mamy tak, na lewej obronie mamy Głowackiego, w środku mamy Gulena i Wiecha, natomiast na prawej obronie mamy Zająca. No bramca mamy oczywiście mamy Filipa Bobka, dobrze powiedziałem imię? Dobrze powiedziałem imię.
Aleksandra.
Aleksandra, przepraszam, nie wiem czemu. A, bo to aktor taki był Filip Bobek, no dlatego, w Brzyduli grał kiedyś. Wracając do tematu. Gdybyś miał taką linię obrony zobaczyć na mecz z Wisłą, najsłabsze ogniwo?
No najsłabsze ogniwo pewnie Jędrzej Zając, dlatego że mówię, to jest nominalny prawoskrzydłowy, który grał w rezerwach na prawej obronie, ale jednak nominalnie to jest piłkarz grający wyżej i na pewno mówiło się już o tym, że był, jakby przed meczem było wiadomo, że są jakieś kontuzje w ŁKS-ie, trener mówił o środku pola i o obronie, no wyszło na to, że nie ma Kamila Dankowskiego, bo generalnie on jest tym podstawowym prawym obrońcą. No i tu pytanie, czy Dankowski da radę się wyzdrowieć na to spotkanie, ale jeśli mielibyśmy powtórzyć taki skład, no to na pewno Jędrzej Zając wypadłby najgorzej, w sensie no to byłaby taka pozycja, gdzie Wisła mogłaby liczyć na najwięcej, bo mówię, to nie jest piłkarz, który nominalnie gra na tej pozycji, a ze Zniczem też popełnił trzy naprawdę takie poważniejsze błędy, tu raz zbyt wysoko wyszedł, raz dał się zbyt łatwo ograć, raz też podał pod nogi przeciwnika, więc jeśli zakładamy, że Dankowski nie wyzdrowieje, ŁKS zagra tak samo, to na pewno Jędrzej Zając, więc tutaj na przykład lewy skrzydłowy Wisły Kraków no miałby ułatwione zadanie.
No, zobaczymy, kto będzie tym lewym skrzydłowym Wisły, ale dzisiaj rozmawiamy o ŁKS-ie, nie o Wiśle. To przejdźmy do tej środkowej części boiska. W ostatnim spotkaniu zagrała taka trójka Mokrzycki, Kupczak i Pirulo. O Pirulo już mówiłeś, natomiast abyś mógł krótko to scharakteryzować dwóch pozostałych, czyli tego Kupczaka i Mokrzyckiego.
No nie jest tajemnicą, że jakby Mokrzycki miał rozmowę z trenerem Moskalem, gdy jeszcze pracował w Wiśle i była opcja, żeby mógł przejść do Wisły Kraków, więc na pewno to nie jest zaskoczenie, bo sam Mokrzycki mówił o tym, że mógłby grać na poziomie Ekstraklasy. Ja się z tym zgadzam, bo generalnie nawet w poprzednim sezonie, gdy ŁKS sobie nie radził w Ekstraklasie, no to na pewno Michał Mokrzycki był jedną z bardziej wyróżniających się postaci. W tym sezonie ma już 5 goli i 4 asysty na swoim koncie. Ostatnio wykorzystał rzut karny ze Zniczem Pruszków, więc na pewno jest to wiodąca postać ŁKS-u i bardzo ważny zawodnik, też wygasa jego kontrakt wraz z końcem tego sezonu, z czerwcem kolejnego roku, więc na pewno to jest jedna z głównych misji dla ŁKS-u, żeby przedłużyć tego zawodnika, bo na pewno to jest taki filar, fundament i bez niego trudno wyobrazić sobie środek pola ŁKS-u, więc tutaj na pewno Mokrzycki bardzo dobry zawodnik, wydaje mi się, że jeden z lepszych na pozycji środkowego pomocnika w pierwszej lidze, tak jak mówię, spokojnie widziałbym go w średniaku albo klubu z dołu tabeli Ekstraklasy, mógłby grać w takich klubach, no a mimo to gra w ŁKS-ie, ale no też związał się z ŁKS-em i tak dalej. Jeśli chodzi o Kupczaka, to w jego przypadku bardzo duże doświadczenie, ale też musimy popatrzeć na to, że Kupczak jak na razie rozegrał 19 meczów, właśnie wszystkie 19 meczów po 90 minut, ani minuty jeszcze nie odpoczął Mateusz Kupczak, więc jakby mówię o tym, bo na pewno w ostatnim czasie ten piłkarz nie gra tak dobrze, na pewno gdzieś tam miał udział przy dwóch bramkach Znicza Pruszków, chociażby właśnie w tym meczu ze Zniczem Pruszków i generalnie po tym niezłym wejściu do ŁKS-u gra nieco gorzej Mateusz Kupczak, ale mówię, no tu patrzyłbym na to, że okej, mówimy, że ŁKS gra co tydzień, czy nawet teraz miał przerwę dwutygodniową, no ale jeśli grasz 19 meczów po 90 minut i w zasadzie do końca roku pewnie też nadal będzie grał Kupczak po te 90 minut w trzech ostatnich meczach, to na pewno grając tak regularnie nie jest łatwo ci znaleźć optymalną formę i na pewno jest to piłkarz, który gra nieco gorzej, aczkolwiek no jego doświadczenie też jest spore, ponad 200 meczów w Ekstraklasie, więc akurat wcale nie jest wykluczone, że w tym meczu z Wisłą Kraków sobie nie poradzi, bo bardziej, no mówię, tutaj może główną przyczyną jego nieco słabszej formy jest to, że gra tak często, no a jeśli chodzi o Pirulo, no to mówię, to jest przede wszystkim prawoskrzydłowy, tak mi się wydaje. Został przesunięty do środka pola, gdzie nie czuje się najlepiej, też to warto dodać, no często dubluje swoją pozycję na przykład z Michałem Mokrzyckim, przez to generalnie ta gra ŁKS-u w środku pola z Pirulo wygląda gorzej niż na przykład z innym zawodnikiem na jego pozycji.
I przechodzimy do tej najbardziej ofensywnej formacji, czyli do ataku. Antoni Młynarczyk na lewym skrzydle w ostatnim spotkaniu, przynajmniej według grafiki. Na środku był Stefan Feiertag i na prawym skrzydle był André Arasa. No to Kilka zdań o tych zawodnikach, bo wydaje mi się, że i ten Stefan, i Arasa to są zawodnicy, których trzeba się obawiać, bo mają razem 16 bramek, jeżeli dobrze widzę. Także myślę, że siła ognia dość mocno uzależniona od tych dwóch zawodników.
Tak, na pewno ŁKS jest uzależniony od tych zawodników. Generalnie ta formacja ofensywna paradoksalnie, jeśli chodzi o ŁKS, wygląda najlepiej. Mówię paradoksalnie, bo chociażby ta seria 4 meczów bez gola na własnym stadionie, chociaż no tu też jakby muszę dodać, że w tych spotkaniach ŁKS kreował naprawdę sporo sytuacji, bardziej to była wina tego, że po prostu zabrakło wykończenia, ale jeśli chodzi właśnie o ofensywę, to ja bym się nie martwił, no bo inaczej, to też jest problem ŁKS-u, że od tego kwartetu właśnie Mokrzycki, Młynarczyk, Feiertag i Arasa ŁKS jest dosyć mocno uzależniony, ale jeśli chodzi już o tych zawodników, to naprawdę ŁKS może na nich liczyć, bo w sumie każdy z nich jest wyróżniającą, mi się wydaje, postacią na poziomie pierwszej ligi, bo chociażby no Młynarczyk bardzo przebojowy, lewo skrzydłowy i radzi sobie naprawdę dobrze w ŁKS-ie. Ostatnio wywalczył rzut karny, trafił też w poprzeczkę, generalnie w tym sezonie ma już 3 gole i 3 asysty na swoim koncie. Naprawdę ważny zawodnik, gra w reprezentacji Polski do lat 20 i nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład za kilka miesięcy w letnim oknie transferowym odszedł z ŁKS-u też za duże pieniądze, bo naprawdę wartościowy zawodnik, po prostu taka postać, na którą warto uważać, bo to jest taki piłkarz, który jednym nieoczywistym dryblingiem może dać dużą szansę ŁKS-owi. Do tego Andreu Arasa też podobny zawodnik pod tym kątem, że naprawdę ma dobry dribbling, ale też piłkarz bardzo wszechstronny, bo potrafi się ustawić w polu karnym przeciwnika i strzelić, jak właśnie chociażby z Wisłą Kraków, ale też potrafi wrzucić, bo w zasadzie to też jest ciekawe, mówimy tutaj o Wiśle Kraków, no muszę do tego nawiązać, że to spotkanie z Wisłą jego pierwsze było niemal perfekcyjne, bo strzelił gola, miał asystę i chyba nawet wywalczył ten rzut karny, to była ta trzecia bramka ŁKS-u, więc zawodnik bardzo wszechstronny, bo potrafi i strzelić gola i asystować. Ostatnio może ma gorszą serię, jeśli chodzi o trafianie do siatki, bo po raz ostatni trafił z GKS-em tych 6 października, na początku października, ale całościowo to wciąż jest zawodnik bardzo istotny dla ŁKS-u. Też można było mieć zarzuty wobec niego, że chociażby ostatnio grał zbyt samolubnie i tak dalej, ale całościowo na pewno jest to piłkarz wyróżniający się na swojej pozycji i tak jak mówię, on jest i tak naprawdę no, na wielu płaszczyznach trzeba na niego uważać, jeśli chodzi o jego wrzutkę i o jego dribbling i o jego strzał i nawet strzał głową, bo mimo że nie ma nawet 1,80 m, to też potrafi uderzyć głową Andreu Arasa, więc kolejny ważny zawodnik. No i Stefan Feiertag to nie jest taki piłkarz, dla którego przychodzi się na stadion, to na pewno jakby ktoś popatrzył Młynarczyk czy Arasa, to są piłkarze może bardziej lepiej wyglądający technicznie, jeśli chodzi o dribbling i tego typu rzeczy, natomiast Feiertag to jest taki typowy napastnik, który jest od kończenia tych sytuacji i faktycznie jeśli ma tę sytuację, no to rzadko myli się Stefan Feiertag. Ma już 9 goli na swoim koncie, więc naprawdę jak na to, że ŁKS w zasadzie od reaktywacji klubu w 2013 roku no nie miał takiego napastnika, który strzelałby tak regularnie, pewnie jakby podtrzymał tę formę Stefan Feiertag, no to ten sezon kończyłby z 20 golami gdzieś tam na koncie, co byłoby naprawdę dużym osiągnięciem dla tego zawodnika i tutaj dobry bardzo strzał dla ŁKS-u i mówię, no to jest piłkarz, który przez 60 minut możemy zapomnieć, że jest na murawie, ale w tej 62 może gdzieś tam włożyć tę nogę i strzelić gola na 1-0, więc na pewno bardzo Trzeba uważać na tego piłkarza z perspektywy Wisły Kraków i na pewno bardzo dobrze potrafi się ustawić w polu karnym przeciwnika i generalnie oczywiście możemy powiedzieć, że ma szczęście, że on dobija takie sytuacje bardzo oczywiste, ale wydaje mi się, że jeśli już tyle razy Stefan Feiertag dochodzi do tych sytuacji, to nie jest przypadek i po prostu on potrafi się odpowiednio ustawić i nawet mimo tych deficytów w szybkości, czy jeśli chodzi o technikę, no to potrafi znaleźć to miejsce w polu karnym przeciwnika i strzelić, więc też kolejny bardzo ważny zawodnik ŁKS-u.
To za chwilę zapytam Cię jeszcze o stałe fragmenty gry, natomiast ostatnio widziałem, krążyło na Twitterze Twoja wypowiedź odnośnie tego porównywania ŁKS-u do Widzewa i tam dość tak krytycznie wypowiadałeś się o ŁKS-ie, o tym, nie wiem, czy to była wypowiedź z tego roku, bo ja widziałem tylko te takie krótkie wycinki, natomiast mówiłeś o tym, że jeśli ŁKS chce nawiązać walkę z Widzewem, chce też medialnie być tak znany jak Widzew i też przyciągać nowych kibiców, to musi awansować do Ekstraklasy, bo jednak każdy rok ŁKS-owi no nie pomaga, kiedy spędzacie ten kolejny sezon w pierwszej lidze.
Znaczy, no tak, no w nawiązaniu do Widzewa jakby no tam różne jakby były opinie, bo jakby wiadomo, różne jest spojrzenie na to, bo też trudno ocenić jednoznacznie ŁKS czy tak, czy nie, no bo chociażby na meczach z Widzewem, czy z Lechem Poznań, czy na tego typu spotkaniach było po 15 tysięcy kibiców, czy z Ruchem Chorzów ostatnio 11 tysięcy, ale po prostu wziąłem to jakby z tej perspektywy, że mimo wszystko na meczu z Polonią Warszawa była najniższa frekwencja od otwarcia nowego stadionu i generalnie no chcę popatrzeć na to, bo jednak nie ma się co ukrywać, że w dłuższej perspektywie ta ekstraklasa jest po prostu bardzo ważna dla ŁKS-u, zarówno pod względem kibicowskim, no jakby mówię, może to niektórym osobom nie odpowiadać, ale jednak patrząc z tej perspektywy, no ta frekwencja zdecydowanie jest na korzyść Widzewa. ŁKS oczywiście ma ogromny potencjał, ale żeby doszło do sfinalizowania tego potencjału, no to ŁKS musi po prostu awansować do ekstraklasy, aczkolwiek no jeśli chodzi o potencjał, to jakby tego nie odbieram ŁKS-owi, bo jeśli chodzi o mobilizację na poszczególne spotkania, jak nie wiem, ŁKS otwierał nowy stadion na derby Łodzi, czy na mecz z Lechem Poznań, czy może nawet z Wisłą Kraków, czy gdy ŁKS awansował do ekstraklasy, no to na poszczególne wydarzenia nie ma większych problemów, żeby zapełnić ten stadion. Natomiast jeśli chodzi właśnie o przyjście takiego kibica na taki średni mecz, no to to nie wygląda dobrze, jednak nie oszukujmy się, no jeśli jakby no to jest otwarta rywalizacja pomiędzy dwoma klubami, jeśli Widzew i tak ma lepszą frekwencję, a gra na poziomie ekstraklasy, a ŁKS gra na poziomie pierwszej ligi, to niestety nie ma się co oszukiwać, no że tendencja w takim wypadku jest pozytywna dla Widzewa, a nie dla ŁKS-u i mówię, jakby nie chcę, jakby nie atakuję ŁKS-u, bo generalnie to też podkreślam, że ŁKS ten potencjał ma ogromny, było też taka finansowa ekstraklasa, taki był raport chyba z półtora miesiąca temu, gdzie ŁKS tam pod względem też przychodu z dnia meczowego, czy na przykład też takiej bazy kibiców, czyli ilu jakby osobnych kibiców kupowało bilety na mecze danego zespołu, wypadał bardzo dobrze. No tyle mówię, żeby ŁKS mógł mieć tę naprawdę wysoką frekwencję taką, która by zadowalała kibiców, no to musi awansować do ekstraklasy, jakby to chciałem pod tym kątem podkreślić, bo to też było nawiązanie do tego, że chociażby na pokoju kibiców ŁKS-u na X-ie, czy też Twitterze było zastanowienie się, czy ŁKS ma awansować do ekstraklasy, czy sezon przejściowy, czy nie. No ja generalnie też jestem tego zdania, że może bym nie oczekiwał w 100% awansu do ekstraklasy w tym sezonie, patrząc realnie, ale generalnie jeśli mówimy o tym, o takim klubie jak ŁKS, no to ta presja po prostu jest potrzebna, bo mówię, takie akceptowanie tego, że ŁKS w pierwszej lidze to nie powinno się wydarzyć i siłą rzeczy no takie akceptowanie gry w pierwszej lidze to nie jest korzystne zjawisko dla ŁKS-u, to bardziej pod tym względem i jakby pokazanie takich korzyści, które ŁKS będzie miał z gry w Ekstraklasie i dlaczego ŁKS musi do tej Ekstraklasy wrócić. No a mówię, to nie ma być atak na kibiców ŁKS-u, bo mówię, potencjał duży, ale po prostu żeby to zostało wszystko zmaterializowane, to musi awansować do Ekstraklasy.
Jasne. Niektórzy mają tak, że potrafią wyprzeć bardzo proste fakty i jak chcesz przekazać po prostu troskę swoją, to uważają, że bijesz w klub, także myślę, że nie warto się tym też przejmować, bo nie dogodzisz wszystkim. Wracając do tematu sportu, do tego, co może się wydarzyć w meczu z Wisłą, to jak ŁKS sobie radzi przy stałych fragmentach gry? Jak ogólnie bronicie wrzutki?
Znaczy generalnie jeśli chodzi o bronienie ŁKS-u przy stałych fragmentach gry, no to na pewno są pewne problemy, chociaż chyba ta liczba bramek straconych przez ŁKS przy stałych fragmentach gry nie jest jakoś szczególnie spora, bo też ma dużo, znaczy no ma grupę piłkarzy, którzy wyglądają dobrze w tym aspekcie, no chociażby Łukasz Wiech, czyli ten jeden z środkowych obrońców wysoki, 1,94 m, naprawdę potrafi grać głową, do tego Aleksander Bobek, też były zarzuty do niego bramkarz, jeśli chodzi o wychodzenie do dośrodkowań, ale na pewno wydaje mi się, że po tym jak zaczął grać w ŁKS-ie w tym sezonie, no to lepiej wygląda pod tym względem i raczej jeśli chodzi o bronienie stałych fragmentów gry, tu chyba nie ma aż takich wielkich problemów, jeśli chodzi o ŁKS, chociaż na pewno mogłoby być lepiej, ale no tak patrząc na ostatnie spotkania, to chyba jakoś to szczególnie źle nie wyglądało, jeśli chodzi o ŁKS, przynajmniej tak na szybko przypominając, ale na pewno lepiej mogłyby wyglądać te ofensywne, stałe fragmenty gry, bo generalnie ŁKS już wykonał ponad 100 rzutów rożnych w tym sezonie pierwszej ligi, no i trafił, jeśli dobrze to widziałem, tylko raz, bo z Wisłą Kraków wtedy, chociaż to też nie było bezpośrednie rozegranie, tylko na krótko było to rozegrane, no ale to był jedyny gol z rzutu rożnego ŁKS-u w tym sezonie ligowym, poza tym to też nie wyglądało dobrze i na pewno to był jeden z głównych zarzutów do ŁKS-u, że często w ostatnich meczach ta gra w ofensywie opierała się tylko na wrzutkach i stałych fragmentach, które też nie były wykonywane na odpowiednim poziomie, więc na pewno te stałe fragmenty gry nie wyglądają dobrze, jeśli chodzi o ŁKS. Problemy z tym były już za kadencji Kazimierza Moskala, no i na pewno teraz wydaje mi się, że nawet to wygląda jeszcze gorzej, więc tu ŁKS ma sporo do poprawy. Też trener Dziółka podkreśla, że w kontekście tego, że ŁKS jest uzależniony chociażby od goli Feiertaga czy Arasy, no to on też podkreśla, że wymaga chociażby od środkowych obrońców jak Wiech, żeby zaczęli częściej po prostu wpisywać się na listę strzelców, zaczęli wykorzystywać te stałe fragmenty gry, więc ŁKS pod tym względem ma pewnie spore, spore pole do poprawy.
O wszystko okaże się już w sobotę, jak to będzie wyglądało i po stronie Białej Gwiazdy, i po stronie ŁKS-u. Subskrypcja, łapka w górę mile widziana. To wszystko w dzisiejszym podcaście Biała Gwiazda pod lupą. Dzisiaj naszym gościem był Adam Kowalewicz. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.